Crowdfunding jest to taki fenomen w świecie inwestycyjnym, szczególnie na rynkach rozwiniętych. Wielka Brytania, Skandynawia to są rynki szczególnie, gdzie ten crowdfunding się przyjął, gdzie dochodzi do, świętowane są tysięczne transakcje i to jest w największym skrócie, to jest sposób na uczestnictwo w debiucie spółki czy w pozyskiwaniu przez spółkę kapitału w sposób taki zderegulowany. I stąd jest to szczególnie atrakcyjne dla małych spółek, które pozyskują relatywnie mniejsze pieniądze. Zwykle w Polsce kampania crowdfundingowa to jest zbierano około 1 000 000 złotych, gdzie na takiej platformie elektronicznej crowdfundingowej można bardzo wygodnie zapisać się na akcje spółki i zwykle taką myślą przewodnią tego, że inwestujemy w te przedsiębiorstwa, których produkty wydają nam się jakoś ciekawe dla nas. Przykładowo takim dużym sukcesem w Skandynawii był producent, który pozyskał bardzo dużo środków po bardzo atrakcyjnej wycenie. Firma, która zaprojektowała plecak, który jest odporny na kradzieże ze strony kieszonkowców. Crowdfunding jest takim fenomenem, który w Polsce też się dobrze rozwija. A w zeszłym roku mieliśmy około 50 kampanii crowdfundingowych, czyli proporcjonalnie do PKB mamy jeszcze wciąż trochę mniej tych kampanii niż na przykład w Wielkiej Brytanii i Skandynawii, ale też jesteśmy niedaleko już krajów południa Europy w relacji oczywiście do PKB, więc widać, że to zainteresowanie w Polsce jesteśmy w jakiejś takiej średniej europejskiej. Dla GPW jest to o tyle ważny kierunek, że przyciąga nowy typ inwestorów, tych, którzy do tej pory uważali, że inwestowanie na giełdzie jest zbyt skomplikowane, bądź nie znajdowali dla siebie spółek o dostatecznie dla nich ciekawych, więc to jest nowy segment spółek. No i docelowo część z tych spółek odniesie spektakularny sukces, zadebiutuje na rynku głównym, co jest podstawą naszej działalności, jest to, że chcemy, żeby spółki rosły, rozwijały się i korzystały coraz większego zakresu z naszych usług. I wierzymy w to, że przez to, że się instytucjonalnie zaangażowaliśmy w ten rynek, że coraz więcej spółek będzie chciało skorzystać z tej metody pozyskiwania środków i zaadresowania swojej oferty do zdywersyfikowanej bazy akcjonariuszy.